Siema, cześć i dzień dobry. Po raz kolejny challenge numer 42. To wszystko, co mam dzisiaj wam do powiedzenia na początek, nie? Próbujemy dalej ten skurwiały challenge. Po ostatniej walce, kurwa... Nie wiem, no mam nadzieję, że dzisiaj damy radę. Po prostu. Mam po prostu dzisiaj nadzieję, że damy radę. Dzisiaj na spokojnie. Dzisiaj w chuj na spokojnie. <clears throat> Miejmy taką nadzieję, że na spokojnie. Bo już próbowało tutaj. <clears throat> Co my tu mamy? Mamy tutaj niebieskie serce. Mamy tutaj niebieskie serce. Ja muszę pamiętać, że tym gościem też łapiemy przedmioty. Dobra. Placebo? W sumie pigułka health up. Jakby była. Ta pigułka chyba też działa tutaj na... <clears throat> Jak to się nazywa? Na Soula. Albo jakby jakiś flint and steel siadł. Bo raczej w sumie to wszystko, czego potrzebujemy. Jeżeli chodzi o piguły. Def. Spoko. Wskakuj. Pakuj się do miski. O! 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 Dobra. Ale o kurwa mać. Cholera, patrzcie. Daj mi jedno niebieskie serce, co? A. Tu jest Goathead. Kurwa mać, no. Ajajaj, szkoda. No ale skąd mogłem wiedzieć, że kurwa trafi się w pierwszym kurwa pokoju? W sensie w pierwszym tym, nie? Jak to się nazywa? O, zajebiście. O nie! Redki. O kurwa. No teraz gra daje. Zajebiście. Zajebiście, Marcinek, naprawdę. Kurwa, leży redki? Redki jem mogę iść. Tak mi się wydaje.
Dobra, czy ja coś jeszcze potrzebuję tutaj? Chyba nie, nie potrzebuję nic więcej. I będę chodził z Red Keyem po prostu. Aha. I to ty musisz... Kurwa. Walcz ze mną. Mamy Jerę tutaj w ogóle. Patrzcie, ja mam jeszcze niebieski kamień tutaj. W sensie taki tainted kamień, tak? O! I Jerę mogę tu użyć. Zajebiście. Zajebiocha. Ała. No myślałem, że już... Kurwa! Nice. O nie! Dobra, weź stań sobie tutaj. Kurwa mać! <laughs> Okej, no dobra. Czyli dodatkowo... O, zajebiście! I dodatkowo on wybucha krwią. Kurwa, zajebiście. Wiecie co? Chyba wezmę sobie to. Chyba sobie to wezmę. Będziemy chcieli wziąć Biblię na pewno, bo po ostatniej walce z matką... No po prostu... Po prostu kurwa, no nie. <laughs> No proszę bardzo, Biblia. Kurwa, ale że teraz? Tak szybko? No dobra. O kurwa, nie to! Ja pierdolę, proszę, dajcie mi jeszcze trochę hajsu mi dajcie, no. Ja pierdolę! Ja pierdolę, ale kurwa zjebałem sobie gierkę teraz, nie? Do chuja pana. Dobra, trudno. Będzie pod content. Ej, wcale tak słabo nie bije to. O nie. Nie o to mi zbytnio chodziło, ale dobra, no trudno. No nic, idziemy dalej.
<laughs> Rzuciłem go na łóżko po prostu. <clears throat> Słuchajcie, dzisiaj dużo gadać nie będę, bo dzisiaj... Health down, ekstra.
Health down.
Bo dzisiaj jest fokus. Nie taki fokus. Dzisiaj fokus, po prostu fokus jest. Jeszcze speed down, no ekstra. Szczerze, idę do sklepu i będę liczył może na jakąś... Jak to się nazywa? Będę liczył po prostu na jakiegoś blank carda. Może z Hierophantem po prostu zagramy. Nice. Zajebiście. Jeszcze sklepik. Serio? Dobra, wiecie co? Weźmy tak. Żeby to się w miarę już nie pojawiało. Puberty, spoko.
Puberty.
Au. Łapaj. No kurwa, nie zdążyłem. O chuj. Okej. Okay. Kurwa, on ich jeszcze spowalnia. Zajebiście. Tylko czemu ty patrzysz w jedną stronę cały czas? Nie wiem. Dobra, wait. Idziemy szukać jeszcze Super Secret Roomu, który jest tutaj. Dlaczego? Bo tak po prostu. Po prostu wiedziałem. Siema, łap. Au, naprawdę? O, dobrze, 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 korneruj go tam. Korneruj. A, no szkoda, dobra. Ball of Bandages. Ej, może będę miał 4 Ball of Bandages. Jeszcze w sumie potrzebuję dwóch. <clears throat> Flooded Cavesy.
O, nice. Kurwa. To znaczy, no nie, no po co mi to? Nie biorę tego. Niestety nie biorę tego. Dlaczego? Bo to speed down. Kurwa, tego też chciałem powiedzieć, że nie biorę. Tears up. Zajebiście! Co my tu mamy? Grida tu mamy. Random pick up every kilka rooms. Ok. Dobra.
Paralysis.
Paraliż. No to co, to chyba bosik, co? Tak mi się wydaje. W sklepie był grid. Treasure roomów nie ma. To idziemy. Ja pierdolę. This. Dobra, idziemy dalej. <clears throat> Będziesz kosił. Będziesz kosił ich po prostu. Czemu ty masz nieśmiertelność tam? Ja powinien mieć tam nieśmiertelność. No kurwa! Uff. Spokojnie, to tylko gra. Patrz na chowańca, patrz na bombę, która wybucha co 3 sekundy. O, ja pierdolę. <clears throat> Ohoho! Jackpot! No puść go! No. <laughs> Ziomek, żebrak. Spoko. Leć do góry, mordo. Nice. O kurde, zajebiście. Chociaż nie wiem, czy tak zajebiście, przez to mi gierkę rozpierdoli. Chociaż, ekstra. O, dobra. Kurwa! Wskakuj tam.
Amnesji. To jest ostatni sklep? Nie, nie jest ostatni. <clears throat> Kibam.
Yara.
Nawet jedno serduszko się opłaca. At this point. To było bez znaczenia, czy tutaj, czy tam. Mr. Dolly. Dobra. Tutaj mogę użyć. Lecimy dalej. Ten nóż, Sacrificer Dagger, może być kurwa naszym zbawieniem. Tak mi się wydaje. Curse of the Blind. Oh, dobra, ginie. <clears throat> Dziękuję bardzo. Dobra, dajcie sklep. <clears throat> Bad trip. No nie, nie bad trip, tylko sklep. To już mamka jest. Nawet HP up się przyda. Okej. Temperance, The Fool, Paraliż.
Paralysis. Infested, question mark.
Idziemy do sklepa jeszcze, szukamy. Przed tą potężną walką, tak, że tak powiem. Kurwa, my jeszcze musimy tym mega szatana zabić, nie? W sensie nie mega szatana, tylko no, zwykłego szatana. Oczywiście, kurwa, najdalej ten sklep jest, nie? Jeszcze arcade room jest, okej. Mam Spurs. Locust, zajebiście. Gulp. Zajebiście, obydwaj te... O kurwa. Joker. Na wypadek, gdyby ten też nie siadł. Nie, tu... No z tym nożem, kurwa, poszło nie ma ziemia, nie?
Ghost Baby. Rotten Baby. No, jakieś tam babysy mamy, nie? Jakaś tam pomoc jest. No niestety nie jestem w stanie uniknąć tego, no. Kurwa, Head of Krampus. Chyba nawet wezmę. Chyba nawet wezmę. Au. Dobra, ale na bossa chcemy sobie jeszcze naładować jednego tego, jeden ładunek. To będzie dość szybko. Ja pierdolę, no. I boleśnie. Wait. Super Secret Room. Tutaj nie. Tutaj też nie. Tutaj może być. Albo tu. No i okej. Okay. Mamy czarne serce tam. Tam chyba już nic nie ma, no ale dobra. Czarne serce mieć, a nie mieć, nie? Plus jedno serce. Niebieskie. <laughs> Zajebiście. Boksik. Idziemy dalej. Def, spoko. Kurwa.
Daj coś dobrego. HP upa. Dziękuję. High Priestess też spoko. Można mapę, na mamę zostawię. Ała, no kurwa. Kurwa! Zostaw to, pizdu. Kurwa, jebany chłop. No co on ma kurwa za dziurę w mózgu z tym? A pierdolę. Dajcie mi kurwa bossa już, naprawdę. Ta jeszcze Sacrifice Room. Ciekawe kurwa czym? Bardzo dobrze podchodzisz pod celownik tak zwany. Ała. <clears throat> Kurwa, przecież ja mam to. Nieważne. Ja o tym zapominam, kurwa, nie? Dobra.
The High Priestess.
Kurwa, dostała one shota. Dostała one shota. Ja pierdolę. Zrobiłem to, ale kurwa. Ja pierdolę, dobra, nie. Nie, no ja pierdolę. Mam jedno serduszko, kurwa, na szatanie, nie? Ja mam jedno, kurwa, serduszko na mega szatana. W sensie na szatana po prostu. Mordo. Poratuj sercami, co?